W tym zadaniu wyznaczymy pole powierzchni całkowitej graniastosłupa. Graniastosłup jest prosty i w podstawie mamy romb. Mamy romb. Dobrze, więc pole całkowite policzylibyśmy w ten sposób, że to będą dwa pola podstawy dodać pole boczne. To może na początek wyznaczmy długość krawędzi bocznej w tym graniastosłupie, o ten odcinek. Zauważmy, że podana przekątna, ta najdłuższa przekątna w graniastosłupie jest nachylona do podstawy pod kątem 45 stopni, no to oznacza, że w tym miejscu nam powstaje trójkąt o kątach 45, 45, 90 stopni, czyli długość tej krawędzi jest taka sama jak długość dłuższej przekątnej w rombie. Czyli tutaj też mamy 30 cm. Dobra, co tam jeszcze dalej będziemy potrzebowali? Pole podstawy policzymy bez problemu, bo to będzie 1 druga razy długości przekątnych.